No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Co dzisiaj w programie? Droga do miliona, mega pensja, ekstra pensja, kasa, kasa i dwie zdrapki 200 tysięcy od Mikołaja. Tutaj taka ciekawostka, to jest ta sama paka, co drapałem wczoraj na premierze. Poszedłem sobie wymienić zdrapki, no i mówię, wezmę sobie dwie kolejne. Myślałem, że ta paka już się sprzedała, a się okazuje, że jeszcze nie. Także mamy niezapowiedziany rewanż w sumie udanej premiery. Tego jeszcze nie było, ale <laughs> jak się tak kupiło, to się tak wydrapie. Także startujemy, trzymajcie kciuki za fajny wynik. No to drapingu czas start. Nie wiem, czy coś tutaj jeszcze się uda wydrapać. Musiałbym mieć niebywałe szczęście po prostu, żeby wyciągnąć jeszcze jakieś wygrane. No ale zobaczymy, może tak miało właśnie być. 2, 14, 26, 23, 35, dalej 28, 9, 7 i 18. No, można się było tego spodziewać. No ale drapiemy, drapiemy, tak to wyszło. Także nie ma co. Ekstra pensja kolejną zdrapką przed nami. 28, 27, 31 i 12. 21, 14, także niestety 8 i 9. Także tutaj też się niestety nie powiodło. RTE kontrolne. Dobrze, zróbmy sobie teraz mega pensję. Jak była ekstra pusta, to może mega będzie szczęśliwsza. Dobra, to są nasze liczby. Mega pensja na dzień dobry. 13. Tutaj blisko 21. 45, 25 nie mamy. 38, 24 blisko. 15 niestety. No i ostatnia linia. 23, 33 i 8, czyli mega pensja również jest przegrana. No patrzcie, jeszcze żadnej wygranej dzisiaj, nie? No to może chociaż ten Mikołaj tutaj, kurczę, zaskoczy porządnie kolejny raz.
Jest 1, więc próbujemy. 12, o proszę bardzo, no widzicie. Jednak udało się jeszcze wyłapać wygraną. Przypadkowo. <laughs> Bo nie tak miało być. Nie tak miało być. 30, patrzcie, jest druga wygrana, no super. 6, 2, 18 i 27. No to pewnie po piątce to będzie, nie? No ale tak. Mamy w sumie Mikołaje spłacone. Jak tak można powiedzieć. No, jest GG, także jest dyszka. Super. Przed nami kasa, kasa i droga do miliona. Zobaczymy, czy to taka droga będzie. Kręta czy prosta. Dobra, mamy liczby w kasa, kasa i jedziemy. 37, 29. Nie ma nic po tej stronie. Bo w pierwszej linii znaczy się. 33, 23 nie mamy. I 21, 30, 19 i 13. Także niestety nic z liczb, ale może okienka. O, moi drodzy, 3 portfele. Jest 5 zł, proszę bardzo. O. No, świetnie, czyli mamy dyszkę. Super, już prawie że połowa odzyskana. Czyli powinny być kontrolne A. I takie też są. No świetnie. Dobra, drapiemy drogę do miliona. Jak tutaj wpadnie wygrana, no to mamy w sumie fajny odcinek. 9, 19, o, nawet tak muszą po swojemu nadrukować. <laughs> 23, 22, 30, 31. Blisko, blisko, ale to nie to niestety. 25, 27 nie mamy. Ach, tutaj już myślałem, że wskoczę. Ale niestety. 19, 18. 39, 41 nie mamy i trzy ostatnie szanse na tej zdrapce. I gra 25. No niestety nie udało się. Mamy. To już kolejna droga do miliona, patrzcie, która mi tutaj przegrała, nie? Jak szło, to szło, a jak nie idzie, to nie idzie. No tak, to jest najlepsza puenta. <laughs> Dobra, moi drodzy, no to zapraszam na podsumowanie.
No i mamy to. Kolejne wygrane na koncie. Mikołaj przyniósł 10 zł, Kasa Kasa też 10, także mamy dwie dyszki. No niestety dzisiaj do tyłu, ale przyjemnie się drapało. Mam nadzieję, że Wam i przyjemnie oglądało. Także dziękuję bardzo, zapraszam na jutro. No i standardowo zabieramy się za drapanie kalendarza angielskiego. Dzisiaj numerek trzeci. Trzeci dzień zdrapmasów. Także sprawdzamy, co tutaj angielskie lotto dla nas przygotowało. Mamy śnieżynkę i cukierek. Także do zobaczenia jutro. Cześć!